Powiedziałem.
Co?
Kto został zamordowany?
No, oponentka chyba, nie? My oddychamy, a ona?
Ta, która groziła pani, panu, że pana zabije.
Każdy... A co to za samosąd, że pan od niej strzela? Miała, miała karę śmierci od sądu wyznaczoną, że pan stwierdził, o, to już przesada, pyk!
Dobra, poczekamy, poczekamy.
Nie, ja ratowałem poszkodowanego.
Zobaczymy, dobra?
A kto jest poszkodowanym?
Spokojnie.
Pan.
To czemu jestem w areszcie?
No pan tak twierdzi.
Dobra, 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 dobra. Dobra, Howard, kurwa! Zamknij się w końcu.
Tak jest.
Cicho siedź, kurwa. Idziemy.
Kadet i ci.
Jezu, już zapomniałem, na którym jest E Q.
I, i, i.
Co? Co?
You got debated.
Was trzy.
You got, you got debated. You got debated. J j j j j baited. J j j j j baited.
I'm fucking out!
Pastorze, pastorze?
Pastorze.
Ja trochę nie wierzę w że nie sprawdzili całego tego budynku.
No zobaczcie mi przez ramię.
No, ale pastor musi pamiętać to, co powiedział. Że nawet jakby nie było nic, to się cieszy z wy wyprawy.
Ta!
Ale!
Ta!
Niech pastor pamięta o jednej rzeczy. Mamy Helkę.
I tego nie zrobił szmaciarz. Więc dostałem rekompensatę, że policja mnie kiedyś oskamowała.
Skąd pan to wie?
Słucham? No piętnaście lat temu byłem w liceum, miałem wsiąść do pojazdu i powiedzieć...
Skąd pan to wie?
Znaczy, yy, nauczycielka miała do mnie...
Dobra.
No, słucham.
Zatrzymany pan jest. Lewa, prawa ręka, William Karot.
Za co?
Pana, skąd pan to wie?
Za komplement o łydce? <laughs> Trochę osób komplementuje łydki.
Skąd pan to wie? Skąd pan to wie?
Co?
Skąd pan to wie?
Że policja skamuje ludzi? A to się nie uczy tego w szkole?
Skąd pan to wie?
Pan mnie odkuje, bezpodstawne zatrzymanie.
Mów. Skąd to wiesz?
Co? Że bezpodstawne zatrzymanie? Mam kajdanki na rękach.
O tej łydce skąd wiesz?
Że mam, że mam ładną? W lustrze widziałem.
O łydce skąd wiesz, mów?
No pan zdejmie spodnie, zobaczy tą łydkę.
Jaką łydkę?
<laughs> No moją, ładną.
Zegarek to czyj jest? Rolex to jest?
Nie, podruba z AliExpress do ją. Panowie!
O!
Lecimy! Jazda!
To jest chyba nasz koniec! O! No i kto jest kierowcą?
Salik, żyjesz?
I trochę kulturalniej na tej komendzie, co? Żebym nie musiał znowu aresztować za obrazę.
Spierdalaj.
Baby spadły w dół.
No nie gadaj.
Ale chyba przeżyją. No, no tak widzę, że lecą w dół.
No patrz co robi, patrz co robi, widzisz to?
Oj, spadł.
O, no.
<laughs> Widzę. O Jezu.
<laughs> Jak poleciała dalej!
Leci w dół. Leci! Jeszcze leci.
O Jezus. No nie da się, no. Po co one tam wchodziły?
Jesteście gotowi na karambol?
Może jednak nie?
O! No i patrz, działa! Upolowaliśmy Judy zwierzynę, przybij piątkę. Chytrz. Dobra.
Daliśmy radę.
Daliśmy radę, uważaj! Ja pierdzielę! O mój Boże! Jezus, który baran se włączył w radiu muzykę i każdemu zagłusza. No przecież to trzeba być odklejonym od rzeczywistości. Jeszcze... Trzeba go zostawić w tyłu.
All the other king, Gida Pampara Kit, with the rang, rang, I'm throw my gong. All the other king, Gida Pampara Kit, with the rang, rang, faster than my bullet. All the other king, Gida Pampara Kit, with the rang, rang, I'm throw my gong.